Silksong to wyczekiwana kontynuacja kultowej metroidvanii zatytułowanej Hollow Knight. Kontynuacja, która miała premierę ponad miesiąc temu, a z racji tego, że jestem znany ze swojego niesamowitego wyczucia czasu, to postanowiłem nagrać o tym film. Miesiąc po premierze. I dosłownie ludzie pożądali gry tak bardzo, że gdy wszyscy gracze rzucili się, by kupić Silksonga, Steamowi wywaliło serwery. Tyle, że mnie wśród tych graczy nie było. I dziś wam wytłumaczę, dlaczego nie zamierzam kupić Silksonga. A, i mam nadzieję, że panu Konradowi nie pęknie serduszko, jak to będzie oglądał. Ej, Loczek, a kim jest pan Konrad? Halo, a słyszałeś o czymś takim jak RODO? Mogę wam zdradzić tyle, że jest to wielki fan obu części Hollow Knighta. No, i pan Konrad wie o egzystencji mojego kanału i pewnie w tej chwili to nawet ogląda, także pozdrawiam, panie Konradzie. Dobra, ale to miał być film o Silksongu, a nie o panu Konradzie. Także przejdźmy już może do omówienia Silksonga. Ogólnie to ja nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem Hollow Knighta i gdzieś tam z tyłu głowy cały czas planowałem sobie go ograć, słysząc zewsząd głosy, jaki to Hollow Knight nie jest wspaniały. I pewnie gra cały czas czekałaby sobie w kolejce pośród innych nieogranych przeze mnie tytułów, gdyby nie to, że jakoś w wakacje zaczęło się pojawiać coraz więcej znaków, że Silksong jest coraz bliżej. Pierwszym takim znakiem był króciutki urywek gameplayu z legendarnego już Silksonga, który pojawił się podczas Nintendo Direct w kwietniu. Od tego czasu wszystko zaczęło toczyć się po równi pochyłej i w końcu się przemogłem. Stwierdziłem, że muszę zapoznać się z pierwszą częścią gry, zanim wyjdzie druga. I tak oto dokładnie 11 sierpnia kupiłem Hollow Knighta. I co? I jajco. Gra okazała się być totalnym rozczarowaniem. Po pierwsze, styl graficzny. To, co powiem, będzie mega kontrowersyjne, ale ja po prostu nienawidzę wyglądu Hollow Knighta. Wszyscy cenią sobie jego unikalność na tle innych indie gier, które są robione przeważnie w pixelarcie, ale jak dla mnie było to totalne pudło i może gra nie przebiłaby się tak bardzo, gdyby nie jej unikalna grafika, ale mi zdecydowanie bardziej podobałby się pixel art. No a wiadomo, ja znam się na wszystkim najlepiej, więc powinni to zrobić w pixelarcie. Ha ha ha, ale śmieszny żart, no. No, ale serio, zobaczcie na te wszystkie pixelartowe fanowskie grafiki z Hollow Knighta i powiedzcie, że to nie wygląda milion razy lepiej. Te rysowane grafiki Hollow Knighta są jakieś takie infantylne? No dobra, ale przecież nie samą grafiką człowiek żyje, prawda? Tak, i dzięki temu mogę zhejtować Hollow Knighta za jeszcze kilka innych rzeczy. Po drugie, fabuła. I w tym momencie pewnie zaczniecie mi gadać, że jak to, przecież Hollow Knight ma mega rozbudowaną fabułę. I tak, zgadzam się, tylko że jest ona podana w strzępkach i prawdziwi fani, których z pewnością nie brakuje, będą składać te strzępki w całość, by zrozumieć głębię tego świata. Tyle że dla takiego przeciętnego gracza, choćby dla mnie, wygląda to bardziej tak.
O, jakiś robaczek z pineską na plecach sobie idzie. O, robaczek zabije inne robaczki. O nie, wielki robal. Okej, wielki robal pokonany. O nie, jakiś ślimak mnie uwięził i muszę pokonać jakiegoś potworka. Dobra, potworek pokonany. Juhu, ślimaczek mnie uwolnił.
Dość.
Dobra, wystarczy. Rozumiecie, co mam na myśli. Ale największym gwoździem do trumny, który do reszty pogrzebał w moich oczach Hollow Knighta, jest sam gameplay. I nie przeczę, że niektóre momenty są bardzo przyjemne i głównie są to wymagające walki z bossami czy wymagające sekwencje platformowe, lecz przeważnie rozgrywka wygląda tak. Kurczę, no gdzie iść dalej? Nie no, tutaj już byłem. Jejku, znowu muszę bić tego samego mobka. Halo, gdzie iść dalej, by pchnąć fabułę naprzód? W sensie, ja nie wiem, czy ja serio jestem po prostu taki głupi, ale serio, odnajdowanie nowych ścieżek w Hollow Knightie to dla mnie droga przez mękę. I dosłownie, łażenie było dla mnie takim nudnym obowiązkiem, który trzeba wypełnić przed rozpoczęciem jakiegoś dokokszonego boss fightu, który w końcu przypomni ci, że jednak nie na marne wywaliłeś te ciężko zarobione 7 dych. Tylko po to, by po pokonaniu wroga znów musieć łazić przez 2 godziny. Ah. Za to doskonałym kontrastem do Hollow Knighta jest Prince of Persia The Lost Crown, w którego miałem przyjemność grać jakiś rok temu. I myślę, że z czystym sumieniem jestem w stanie stwierdzić, że to najlepsza metroidvania, w jaką grałem. I choć głównie pokochałem Prince of Persia za niesamowicie dynamiczną walkę i zwinnego bohatera, który skakał wokół ogromnych bossów wyżej niż Paweł Jumper,
Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z 1,50 m.
to robi on też dobrze rzeczy, za które krytykowałem Hollow Knighta. Bo na przykład tam fabuła jest nam doskonale wyjaśniona z pomocą licznych cutscenek, dzięki czemu przeciętny gracz jest w stanie zrozumieć, o co chodzi, bez zbędnego zagłębiania się w lore gry i oglądania godzinnych analiz i teorii na ety. A eksploracja zminimalizowana niemal do zera, bo gracze mają opcję włączenia znaczników, które wskażą najbliższy cel fabularny. I jak się pewnie domyślacie, ja z tej opcji skorzystałem, gdyż, jak już wiecie, nienawidzę długiego łażenia w poszukiwaniu ścieżki, którą nasze obecne umiejętności pozwalają nam już podążyć. A znaczniki w tej grze to w ogóle jakiś ewenement, bo w Hollow Knightie nie zliczę, ile razy miałem taką sytuację. O, super, mam nowego skilla! Okej, zobaczmy, czy mam jakieś znaczniki na mapie. O. I teraz trzeba było latać od znacznika do znacznika i sprawdzać, który z nich jest ścieżką, którą możesz pokonać z użyciem nowego skilla, a które wymagają jeszcze innej zdolności. A w Prince of Persia wraz ze stworzeniem znacznika od razu zapisuje ci się też screen miejsca, w którym zrobiłeś znacznik. Więc zawsze możesz sprawdzić, jakiej umiejętności ci brakuje, by przejść dalej w danym miejscu. Także chyba już nie muszę mówić, dlaczego nie było mnie pośród tej armii graczy, która rzuciła się szturmem na Steama w dniu premiery Silksonga.
Aktualnie jeszcze nie skończyłem Hollow Knighta, ale mimo tych wszystkich zarzutów jednak to planuję i kto wie, może przekonam się do tej gry i nawet kupię Silksonga. A na razie totalnie nie rozumiem tego fenomenu. I jak mamy tu jakichś fanów Hollow Knighta, to możecie mi napisać w komentarzu, dlaczego gra jest taka dobra. A, no i nawet jak się nie zgadzacie z moją opinią co do Hollow Knighta, to podbijcie film, dajcie lajka, podajcie numer karty kredytowej itp. Nara!